Dzień dobry Państwu. Kolejny dzień w Polskim Sejmie. Wstrząsają Polskim Sejmem informacje w sprawie wielkiej afery gospodarczej, którą mamy, afery, którą możemy nazwać aferą zbożowo-drobiową, bowiem zalew polskiego rynku, który ma miejsce w wyniku rozporządzenia Unii Europejskiej trwa od mniej więcej roku, towarami z Ukrainy. Okazuje się być zalewem, który został świadomie dopuszczony przez rząd i nawet przyspieszony przez rząd. Organizacje rolnicze szacują straty w polskim rolnictwie na miliardy. Minister rolnictwa, minister Kowalczyk, awansowany z ministra rolnictwa na szefa Komitetu Ekonomicznego Rady Ministrów, oszukał polskich rolników, mówiąc o tym, że będą sprzedawać swoje zboża drożej. Okazuje się, że zboże, które wjeżdżały jako tak zwane techniczne. Było sprzedawane następnie jako paszowe czy sprzedawane do młynów jako zboże spożywcze. Okazuje się, że służby skarbowe, inspekcje rolne, weterynaryjne odstępowały od prowadzenia standardowych kontroli. Przypomnijmy, że rozporządzenie unijne znosiło cła i znosiło kwoty, ale nie znosiło obowiązku badania standardów. To, że polski rząd nacisnął na służby podległe, żeby nie kontrolowały napływu płodów rolnych z Ukrainy, to w naszej ocenie jest złamanie prawa. Mamy do czynienia z działaniem rządu na szkodę, na wielką szkodę gospodarczą polskiego rolnictwa, a także polskiego drobiarstwa, polskiej branży paszowej, polskiego przetwórstwa i mamy do czynienia z działaniem zamierzonym. Zdaniem dziennika Rzeczpospolita, artykuł z wczoraj, ten proceder ciągle trwa. Z wczorajszych doniesień Rzeczpospolitej wynika, że zboże z Ukrainy ciągle wjeżdża, tym razem niejako tak zwane zboże, techniczne tylko jako uwaga czyściwo-przemysłowe. Nikt tego nie kontroluje. Podobno służby celne mają obowiązek odprawiać każdą ciężarówkę szybciej niż w 3 minuty. Co powoduje, że nie ma nawet czasu odpiąć prawidłowo plandeki. Jeżeli to wszystko jest prawdą, to mamy do czynienia z trwającą aferą gospodarczo polityczną, międzynarodową. Ta afera wykracza poza kompetencje prokuratury z Zamościa, która już w tej chwili niektórymi wątkami tej afery zajmuje się, jak między innymi oszustwem dokonanym przy sprzedaży tego zboża do polskich młynów, gdzie sprzedawano jako zboże polskie. Eee... Ta sprawa musi zostać wyjaśniona tu, w polskim Sejmie, bo to tu są odpowiedzialni. To tu jest większość złożona w sprawie wszystkich partii poza Konfederacją, które popierały ten proceder. Przypomnijmy, że europosłowie wszystkich partii głosowali za tym rozporządzeniem Unii Europejskiej i tolerowali to, co zrobił rząd PiSu. Dziś Konfederacja składa wniosek o Komisję Śledczą. O specjalną Komisję Śledczą. Rozpoczynamy zbiórkę podpisów, i jest to sprawa na specjalną Komisję Śledczą, bo sprawa jest publiczna dotyczy szczytu władzy politycznej i wręcz polityki unijnej międzynarodowej dotyczy działania służb państwowych Dotyczy też spraw, co do których są wątpliwości prawne. Przypominam termin tzw. zboża technicznego, cytowany wczoraj przez Rzeczpospolitą doktor habilitowany prawa, a także eksperci z organizacji rolnych twierdzą, że coś takiego jak zboże techniczne w ogóle w polskim porządku prawnym nie istnieje. Jeśli mają rację, to o czym rząd mówi od wielu tygodni? Jakim sposobem rząd może posługiwać się kategorią, uzasadniając swoje działania spoza porządku prawnego? Dodatkowo do wyjaśnienia. Dochodzi, dlaczego Ministerstwo Rolnictwa i rząd i podległe mu służby, Ministerstwo Finansów i wszystkie inspekcje, e, służba celna e, przez tak wiele miesięcy dopuszczały tą sytuację, skoro były minister rolnictwa już w czerwcu zeszłego roku przedstawił wyliczenia, że to jest niemożliwe, aby tranzytem to zboże szło wyłącznie przez Polskę. Dlaczego minister rolnictwa kłamał wobec rolników co do tego, że ceny wzrosną i skąd miał takie informacje? Oraz, dlaczego byliśmy poddawani oszustwom przez ostatnie lata, że będą w Polsce budowane jakieś specjalne silosy na to zboże i że będzie budowany terminal zbożowy. Wszystko to okazały się po prostu kłamstwa albo zapowiedzi, które nie zostały zrealizowane. Za każdą z tych zapowiedzi, za każdy z tych kłamstw ktoś konkretny odpowiada. To musi zostać tutaj wyjaśnione. Nie wierzymy w to, że prokuratura podległa ministrowi Ziobrze wyjaśnić cokolwiek z tych rzeczy. To musi zostać wyjaśnione tutaj. I winni muszą zostać przedstawieni opinii publicznej, a następnie rozliczeni jedyną metodą, która jest dostępna w demokracji, a mianowicie poprzez werdykt wyborczy. Nie może być już więcej poparcia dla tych ludzi, którzy za to odpowiadają, ze strony Polaków, którzy, dla których cenne są polskie interesy gospodarcze i elementarny szacunek dla prawa. Oddaję głos dr Stanisław Tyszka, prawnik. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, kluczowa sprawa, jeżeli chodzi o napływ zboża i innych produktów rolnych, o których zaraz będę mówił, do Polski polega na tym, że mamy do czynienia z nieuczciwą konkurencją. Mamy do czynienia ze zbożem, które nie musi spełnić wyśrubowanych standardów narzuconych naszemu rolnictwu przez Unię Europejską. Polskie rolnictwo te wszystkie standardy spełnia, mamy doskonałą żywność, polska marka jest bardzo silna na arenie nie tylko europejskiej, ale światowej i w tym momencie to, co się dzieje za zgodą Prawa i Sprawiedliwości, ale też opozycji, opozycji bezideowo-totalnej, bo uderza w markę polskiej żywności. Szanowni Państwo, pojawiają się bardzo poważne pytania. Pojawia się pytanie, na przykład, kto na tym zarobił. Wiemy, że prokuratura w zamościu wszczęła śledztwo, ale mamy też doniesienia medialne mówiące o tym, że zarabiały na tym firmy powiązane z prawem i sprawiedliwością. I teraz pytanie jest, czy nieuszczelnienie tranzytu zboża, czy brak kontroli od, od roku komuś nie służyły, czy nie służyły przypadkiem jakimś firmom, które lobbowały polityków prawa i sprawiedliwości za tym, żeby tak to właśnie wyglądało? To jest pytanie, na które może odpowiedzieć tylko Komisja Śledcza, a Komisja Śledcza jest powoływana przez Parlament w ramach funkcji kontrolnej. Posłowie mają prawo kontrolować rządzących. Dlatego wzywamy do powołania takiej komisji śledczej i wzywamy całą opozycję do poparcia tego wniosku. Jeżeli nie mówiliście na poważnie, w momencie jak sygnali, sygnalizowaliście, mówię do panów Sztuska i kosiniaka Kamysza, problemy ze zbożem, to w tym momencie podpiszcie się pod wnioskiem... Konfederacji, dlatego że mamy do czynienia z sytuacją bardzo poważną. Nie tylko tracą polscy rolnicy, ale tracą konsumenci, dlatego że my w tym momencie nie wiemy, z czego zrobiony jest chleb, który na co dzień spożywamy, z czego jest produkowany polski chleb. Rolnicy sugerują, że, że mogą tam się znajdować po prostu czynniki trujące. To jest też sprawa, którą musi Komisja Śledcza jak najszybciej wyjaśnić. Natomiast Szanowni Państwo. Hmm. Sprawa jest niestety, jak to się mówi, potocznie rozwojowa. To znaczy, my mamy do czynienia już w tym momencie z napływem również drobiu, jaj gorszej jakości. Drobiu, które również nie spełnia wymogów bardzo wysokich Unii Europejskiej. Ja przypomnę, że Polska jest potentatem, jeżeli chodzi o, o produkcję drobiu, jest, jest, jest gigantycznym producentem. Bardzo dużo eksportujemy, napływa tymczasem drób, który nie spełnia tych wymogów, które narzuca nam Unia Europejska i dzięki czemu polski drób jest tak dobry. Mamy, za chwilę będziemy mieli problem z napływem, z napływem owoców z rynku ukraińskiego. Przypomnijmy też o tym, że kto na tym korzysta, jeżeli chodzi o Ukrainę, to, to nie chodzi o rolników ukraińskich, tylko chodzi w większości o międzynarodowe korporacje. Pytanie, czy prawo i sprawiedliwość po prostu robiło to, co robiło w ciągu ostatniego roku z głupoty, z uległości wobec Unii Europejskiej i, czy, Ukrainy, i Ukrainy, czy robiło to w czyimś interesie? I pytanie, w czyim? To powinna wyjaśnić Komisja Śledcza, wzywamy do jej powołania. Ja jeszcze pozwolę sobie na zreferowanie sytuacji, jaka miała miejsce przed chwilą, przy rozpoczęciu obrad, bo to jest warto zauważyć. Nie wszyscy oglądają przecież, jak wygląda rozpoczęcie obrad. Mianowicie wszystkie partie opozycji zgłaszały wnioski formalne dotykające tego tematu, ale Konfederacja jako jedyna zaproponowała rozwiązanie. Pozostałe wnioski były wyłącznie retorycznym popisem. Jedynie my proponujemy Komisję Śledczą jako rozwiązanie, które ma pomóc wyjaśnić tą sprawę. Jedynie my pytamy, jak to jest, że do debaty weszło pojęcie zboże techniczne, którym inni posługują się bezkrytycznie, a którego, którego w porządku prawnym nie ma. Jedynie my zwracamy uwagę, że nowy minister rolnictwa to człowiek, który tę całą politykę firmował jako przewodniczący Komisji Rolnictwa i który głosował za niesławną piątką dla zwierząt, która była piątką przeciwko polskim hodowcom, przeciwko polskiej branży mięsnej. Jedynie my zwracamy uwagę, że już w RCL-u jest opublikowany projekt nowej piątki przeciwko hodowcom, ustawy, która ma uderzyć w sektor mięsny, wprowadzając wyśrubowane, nowe, nieznane nigdzie w Unii Europejskiej przepisy, mające uderzyć w rzeźnie, w ubojnie, mające uderzyć w eksport mięsa. I na to zdecydowanie się nie zgadzamy. Także kodyfikujące odbieranie zwierząt rolnikom przez organizacje te pseudoekologiczne, które jeszcze w zeszłym roku minister Kowalczyk kłamał na czymś propagandowej imprezie, którą Prawo i Sprawiedliwość nazwało Zgromadzenie Polskiej Wsi, taka piękna nazwa. I tam minister Kowalczyk kłamał, że oni usuną te przepisy, a rząd w międzyczasie szykował projekt, który idzie w przeciwnym kierunku. To jest rząd kłamców, konfederacja jako jedyna. Depcze im po piętach i demaskuje wszystkie kłamstwa po kolei, nie jedno kłamstwo, wszystkie te kłamstwa po kolei. Zwróćcie Państwo uwagę, ile spraw wymieniliśmy na tej konferencji. Robiliśmy także tutaj konferencję w Sejmie, w tym miejscu, przed wizytą prezydenta Załońskiego, gdzie mówiliśmy o tej sprawie, gdzie mówiłem, że z roku na rok eksport z Ukrainy do Polski jajek wzrósł o 1300% nie o 3%, nie o 30% o 1300%. My mamy prawo jako kraj członkowski Unii Europejskiej zażądać zawieszenia rozporządzenia Unii Europejskiej liberalizującej handel z Ukrainą, jeżeli dochodzi do zakłócenia konkurencji na rynku wewnętrznym. Dochodzi. To, co opisujemy, to jest dokładnie to. Rząd uparcie nie zgłasza tego wniosku z artykułu 4 tego rozporządzenia. Dlaczego? Bo nie chcą tego procesu zatrzymać. Chcą, żeby ten transport szedł. Podczas wizyty z prezydentem Załęskim ogólnikowo odnieśli się do problemu. Powiedzieli, że rozwiązania przedstawią później. Minął prawie tydzień, żadnych konkretów nie słyszymy. To jest wszystko wielki, trwający cały czas skandal. I ten skandal trzeba wyjaśnić, a Konfederacja jako jedyna tutaj konsekwentnie reprezentuje interesy nie tylko polskich rolników, ale polskich konsumentów. Bo to, co powiedział dr Stanisław Tyszka, właśnie nie tylko. Em, Zdrowie nasze, jeżeli chodzi o produkcję chleba, wszystkich produktów pochodzenia mącznego, ale także produkcja drobiu, produkcja jaj, to czym karmione są kurczaki, to zboże, jako zboże paszowe, też oczywiście weszło. I teraz pytanie: kto za to odpowiada? Rząd za to odpowiada. Ostatecznie za bezpieczeństwo polskich konsumentów odpowiada rząd. I od rządu oczekujemy natychmiastowych działań. Nie działań pozornych, jak zmiana ministra, ale działań faktycznych, to znaczy zmiany procedur, zmiany sposobu działań. A jeśli nie potrafią, to zatrzymania ruchu towarów na granicach. Radykalne sytuacje wymagają radykalnych działań, tego oczekujemy. Czy mają Państwo pytania? Nie widać. Dziękujemy bardzo.